Marik raz, dwa, trzy, cztery. Wróciłem. Z kolegami. Dzisiaj będzie Marik. Raz, dwa, trzy, cztery. Patrzcie tam.
No co? Górka.
Kurka, kurwa. Kurkę to ty masz łonową. Kura, kurwa, że ja pierdolę. Najwyższa na tej asteroidzie. Ale tu nasrane. Syf jak w kurniku.
Dzień dobry, dla mnie łagodny falafel na cienkim. A dla ciebie, Radziu? Co ty, Damian, pedał jesteś? Dwa razy ostra baranina na grubym! Niech będzie.
Kurwa, już myślałem, że uda mi się sprzedać ten kotlet z grochu. Bo ja zamówiłem te falafle.
Belka podniesiona o jeden próg. Wiatr niebezpiecznie wieje pod narty. Ale to nie przestraszy młodego Mazocha. Chorągiewka Słowacji uniesiona nad głową trenera w myślach Mazurek Dąbrowskiego. I machnął. No i po chłopie. Ci. Ciszej bądź, Wojtuś, na chwilę.
No przecież nic nie mówię.
Idź ty głupi.